Siemano widzowie, słuchajcie, muszę być bardzo cicho, bo jestem pod posterunkiem policji, w którym w poprzednim odcinku Paliona został uwięziony Palion. Jak widzicie, on jest w środku, widać jego nick i ja stwierdziłem, muszę mu pomóc. Jak widzicie, uciekłem, no ja, znaczy to nie jest taka, wiecie, stuprocentowa ucieczka, po prostu to jest ciąg, ale no musicie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, żeby po prostu być na bieżąco, bo jeżeli nie będziecie na bieżąco, no to nie jesteście na bieżąco i nie wiecie, co się dzieje, prawda? To, to jest, to jest podstawa, zostawcie suba z dzwonem koniecznie, bo lecimy do dwustu, chyba siedemdziesięciu już tysięcy subów teraz, więc zostawcie suba, wbijmy do trzystu tysięcy w wakacje, to będzie fajnie, to będą takie dobre wakacje, naprawdę. No i wpadajcie na drugi kanał, tam są codziennie filmy z Robloxa teraz, e, więc naprawdę warto, no tam wpadajcie na grupę, kupujcie koszulki, wiecie o co chodzi. Dobra, rozpoczynamy, słuchajcie, ja jak widzicie nie mam żadnych przedmiotów, mam tylko siedem upieczonego pork chopa, więc to nie jest dobre. No i słuchajcie, skradamy się tam do tej izolatki, gdzie Palion został więziony, żeby go po prostu jakoś uwolnić, prawda? No bo no już jesteśmy prawie, prawie na wolności, wystarczy uwolnić Paliona i po prostu już wszystko będzie git, tylko nie wiem, gdzie jest Yeti i Bzyku, totalnie ich nigdzie nie widziałem i nie wiem, czy... O kurde. Co?
A kuku!
Co ty tu?
A kogo my tu mamy?
No
Dzień
Myślisz, że nie
nie,
dobry!
wiedzieliśmy, że uciekłeś?
no. No tak, no. No ale no byłem blisko, no ale to... Ale, no, Palion! Jesteś uwięziony, Palion! Palion!
No to jest grane. O, cześć Dave!
Koniec tego.
Jezus,
Jest
Cześć!
Jezus, nie wytrzymuję.
uwięziony.
Wróciłem po ciebie, przyszedłem cię uwolnić, ale...
Uwolnij mnie stąd już.
Przyszedłem cię uwolnić, ale niestety wziąłem ze sobą tych kolegów. No, sorry.
Czemu tych? Ja nie wiem.
Co tych kolegów? No nie ma opcji, słuchajcie!
To nie są moi koledzy, ja się do nich nie przyznaję, to nie są moi koledzy.
Wracasz, wracasz do izolacji, chodź tu.
Nieważne, dobra, dobra, jeśli nie chcecie
Co?
O, wychodzimy.
wrócić do tej izolatki, w szczególności ty, żaba, to ja mam dzisiaj specjalne twoje ulubione zadania na dzisiaj.
Nie, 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 wracasz.
Co takiego niby? Co takiego?
No mam fajne zadania, nie powiem ci wszystkich od razu, tylko po kolei, ale inaczej wracasz do izolatki.
Zgadzamy się, Paweł, na jakieś zadanie? Co?
Nie, nie, ja nie wiem w
I wy...
Ale my, my nie chcemy, ale my nie chcemy wrócić do izolatki.
sumie, ale co, co te zadania dadzą?
Dobra, dawaj te, dobra, no już lepsze zadanie niż wracanie do izolatki, nie?
Tak? No dobra, ale to ja dam ci pies.
Ale ja mam najpierw pytanie, ja mam...
To są zadania dla perfekcyjnego więźnia, więźniów, w sumie też będziesz je wykonywał.
A co jest tutaj?
Perfekcyjny więzień.
Perfekcyjny więzień, mi się bardzo nie podoba ten zwrot. No dobra, dobra, no dobra, no to dawaj, no to dobra, no to... O, dobra, niech ci będą, niech ci będą.
Eee, musi... Dobra, chcecie? No to najpierw na początku macie yy, zrobić to, co zepsuliście, czyli naprawić posterunek policji.
O kurde, o kurde, no
O tak, mhm.
Gdzie zepsuliśmy posterunek?
dobra.
O tutaj.
No, no,
No tu!
To
no,
Tutaj na dole, a właśnie, a tutaj?
wszystko...
no ale, ale to, ale to, no, ale ja nie chcę naprawiać posterunku policji, no halo, to, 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 to jest niezjednoznaczne z tym, że nie jestem, kurczę,
A naprawiona już.
Ej, zielony!
konfidentem.
No patrzę, co jest rozwalone, wszystko tu jest git.
No właśnie. No właśnie, ale jeżeli my coś zaczniemy naprawiać i ktoś nas zauważy, to pomyśli, że jesteśmy konfidentami. Nie możemy tego robić.
I sześćdziesiąt, no niestety, tak, tak, tak jest, no.
<laughs>
<laughs>
No ale no w sumie jesteście, więc...
No jak to? Dobra, ale gołymi rękami tego nie, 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 nie mamy tynku w łapie, no musicie nam dać
No.
No tynk w łapie, tynk bez łapy, łap tutaj ty, tynk w łapie.
itemy. <laughs>
Daj mi tynk. <laughs> Ding, ding, ding,
Pro...
<laughs> Dings!
ding.
Musisz dać wszystkie potrzebne przedmioty, no bo inaczej tego nie damy rady zrobić. Dobra. Okej. Ładnie zalepiłem dziurę? Jestem dobrym pracownikiem?
To nie...
No nie wiem, no nie wiem, a może właśnie tutaj powinno być okno?
Nie miało być szkło?
No, no,
No.
Tutaj miało być okno.
no to, no to, no to jest. No ale, i co ty
Nie takie, co?
Takie duże!
robisz, no?
Ej, co ty robisz?
Jak duży?
No duże!
A, nawet Yeti mówi, co ty robisz, to nie będzie pasować. Dajmy tak, jakie tu jest.
Tak, takie.
Tak, jakie tu jest, dajmy.
O, no, dobry pomysł. Ale, to i tak to nie będzie, bo walić to, kurde, nienawidzę posterunku policji.
Tu jest dziura!
No dobra, już naprawiam, no Jezus, uspokój się, no. Dobra.
Nie mam więcej szkła.
Właśnie.
Jest naprawione, pasuje? Tu też, tu jest jeszcze, halo, zgłaszam sprzeciw, nie ma tu poduszki.
Kło! O ty, poduszkę rozwaliliście.
I teraz też nie ma drugiej, ale to w sumie naprawiliśmy. No co ty... <laughs> Boże,
Dobra, nieważne,
No, będziecie,
Chyba zły
załamię,
nieważne.
będziecie,
żart robi.
załamię się,
będziecie spać na tynku.
Powiedzmy...
za, za, załamię się po prostu, załamię się.
Na tynku będziecie spać.
Powiedzmy, że naprawiliście, ale teraz będzie większa robota. Dobra, każdy po kolei musi. Pierw, pierw Dave, chodź tu Dave.
Ale co, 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 co?
No chodź tu.
No.
Dostajesz to, teraz ty Palion tutaj.
Ale co ja mam?
Ale co to jest? Snowblock i co?
Ja.
Macie to i wiecie co musicie zrobić? Macie teraz zbudować do końca domek Bzyka.
O, ho, ho, z tych materiałów?
Tak, tak, z tych
O,
Nie.
materiałów, idziemy. Ruchy!
o, no dobra, no to budujemy.
To jest zbudowanie na marne.
Proszę,
Jak i...
Ej, czemu na marne?
nie.
Jest ładne, bardzo ładne.
Patrz, nie dość, że mój domek już wygląda jak po prostu syf totalny, bo ta biała żaba to nie wiem, to mi szczerze przypomina mi to jakąś osobę z chińskiej bajki.
Ej, jest ładna ta żaba.
Teraz. Takie, takie białe i takie te różowe oczy, nie wiem.
Ej, no, no jakieś tak tak.
Z chińskiej bajki, nie? Dobra, co Marek o tym sądzisz? Wygląda to podobnie czy nie?
Ja, ja nie wiem, ja nie znam żadnej chińskiej bajki z białą, z białą żabą, naprawdę.
No, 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 <laughs> ale wiesz, no taki styl, no.
<laughs>
Nie, no dobra.
A, dobra, dobra, rozumiem.
Stylowo, nie? Dobra, lecimy. Kończymy domek Bzyka, let's go.
Taka, taka porcelana typu.
Ej, a co się stanie, jak zrobimy wszystkie te zadania? To co, to wychodzimy z więzienia? To koniec?
No to nie wiadomo, nie wiadomo, to, to musisz się dowiedzieć.
To wam później powiem.
No, jak to no, ale...
Wiesz, te zadania zrobili nieliczni.
Jak to nie?
Naprawdę, zaraz, te, zamiast mojego domu...
No może, może nieliczni, bo twój domek nigdy nie był zniszczony, co?
Za, zakończmy to, nie rób, nie rób Dave tak aż tak wysoko.
Nie, ale mogę też powiedzieć, ten domek mój, zaraz ten mój ul teraz będzie wyglądać jak kolejny wieżowiec.
Mówisz?
<laughs>
<laughs>
No
Tutaj będzie
Dobra,
właśnie, no
postawiony.
nie, tak trzeba, tak trzeba, teraz tą stronę pa panią skręcamy, że tutaj teraz.
właśnie. Właśnie, taki jest plan.
Nie!
Taki, taki lekki szpiczast, szpiczast robimy teraz, dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Pieniądze!
Szpiczasty, domek, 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 domek.
Ja wam chyba pomogę, bo ja naprawdę nie chcę, nie chcę widzieć.
O, jest taka piosenka chyba, dobra, cyk. Ale mi starczy, bra braknie tego, eee, Śniegsona.
Czego?
Braknie bloków.
No.
No ja mam, no ja też, no ja mam, no ja mam, no to dam wam zaraz.
No to kopsnij, nie? No bo, bo tak kurde, że tak powiem, w sensie wszystko, wszystko fajnie, wszystko cacy, no ale, ale nie będziemy w stanie tutaj tego dokończyć, tak? No!
No tak, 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 no, no już.
Bloki jetlaka.
Te, policeman. Jak to policeman? Przeszukuje mnie.
Dobra, łap, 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 ej, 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 łap, łap,
Ma prawo nosić to, co
Dziś ma
łap.
chce.
prawo nosić to, co
<laughs>
<laughs> Jetlag, co jest grane?
Co?
Yeti! Skąd te takie piosenki tutaj, że tak powiem, prawilniackie? Przecież ty jesteś policjantem, znaczy no, kurczę, współwłaścicielem tutaj.
To nie powinno być miejsca.
Bzyku to cały czas śpiewał.
Co?
A, okej, rozumiem.
Nieprawda!
Dobra, dobra, a jak mamy w środku zrobić mu ten dom? Mamy robić też w środku, czy po prostu dookoła to ma być zrobione?
Powiem tak, ten dom już, już nie ma przyszłości, już go, już go lepiej nie róbcie.
No jak to nie ma przyszłości? No patrz, jak ładnie zrobiliśmy, no halo!
O nie, to...
Ej, na, należy się jakiś dożywotni props, no halo, cyk, jest
No. O
Ej, wygląda ładnie.
zrobione.
nie, o nie, mój piękny dom!
Dobra, sprawdźmy, jak to wygląda, sprawdźmy, jak to wygląda. Ej, dobra, ale mój domek też jakoś został zniszczony, ja nie płakałem.
<laughs>
Jak to wygląda? No, o Jezus święty, ale syf.
Nie, nie, nie.
<laughs> Zobacz, palion, palion, zejdź na dół, zobacz jaki grzyb.
Łapcie mnie!
Zobacz jaki grzyb. Ja nie...
Nie, teraz ja, ja mam, ja mam, dam zaraz kolejne zadanie, żeby to wysadzić.
Jaki kloc!
Ej, nie, dobra, teraz jeszcze potrzebujemy kilo, żeby dół podmienić, bo ten dół teraz nie pasuje.
Bo...
Trzeba wszystko, ej.
Nie, właśnie ten dół to jest jedna rzecz, która pasuje w tym domu.
Jak wszystko, to wszystko. Jak wszystko, to wszystko. Jak grzyb do grzyba po prostu trzeba zrobić. No dobra, no.
Nie, nie, nie.
Ja mogę jedzenie?
Eee, proszę, ja ci mogę dać nawet.
Nie tylko byś jadł zielony.
No
Ja
No ale, no ale
właśnie.
tylko byś ja, to daj mi staka jedzenia.
tak działa organizm człowieka. Dobra, dawaj następne te wyzwania, bo już naprawdę mam dość, no. Ile tego jest?
Kolejne wyzwanie.
Eee, musicie opowiedzieć śmieszny żart mi.
Dawaj. Tobie żart?
Śmieszny żart.
Dobra, mam pytanie, ale to... Ja wiem, że już wszyscy to słyszeli, ale wydaje...
Ale mi i Bzykowi śmieszny żart, mi i Bzykowi śmieszny żart.
Dobra, dobra, ale wydaje mi... No to tylko już słyszę, ale wydaje mi się, że ty Yeti nie słyszałeś. Czy słyszałeś żart o, o bulldogu?
Nie,
Nie słyszałeś?
nie słyszałem żartu.
Ale, ale serio teraz pytam, nigdy nie słyszałeś tego żartu, bo, bo, bo mogę ci...
Nie, no nie słyszałem.
Dobra, no to chodźmy w jakieś ustronne miejsce, chodźmy na ten posterunek policji, tam wam opowiem ten piękny żart. Dobra, dawajcie, dawajcie, dobra.
<laughs> Czekam.
Opowiem wam ten piękny żart. Dobra, ty jesteś na, na posterunek policji, na posterunek policji zapraszam, dobra,
Gdzie, gdzie jestem w posterunku?
A ty, Bzyku,
Ja słyszałem sprawdzić jakieś
dobra.
słyszałeś?
suchary, ale są tak słabe te suchary, że naprawdę aż mi wstyd mówić.
Nie, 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 ja, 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 ja mam dwa żarty, ja mogę opowiedzieć pierwszy żart o motocykliście i o pączkach, ale to już pan słyszał chyba. A, a ty słyszałeś, Yeti, o motocykliście i o pączkach?
<laughs> Ja mogę jeszcze raz posłuchać.
Nie.
Nie słyszałeś? Dobra, no ci mówię o motocykliście, dobra, no to przyjeżdża...
Nie. Ale to ja i Bzyku musimy się zaśmiać.
No, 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 <laughs> no dobra, to, dobra, zobaczymy, czy się zaśmiecie. Słuchasz, Marek? Dobra, lecę, zaczynam, a jest tak.
Tak, tak, tak.
No, przyjeżdża motocyklista do sklepu z pączkami, no kupuje jednego pączka, bierze tego pączka, yy, wyjmuje sam lukier ze środka, resztę pączka wyrzuca, wychodzi. No, przychodzi w drugi dzień, zamawia kolej znowu, przychodzi do tej pączkarni, e, bierze, bierze, wiecie, lukier z pączka, e, je, je sam lukier i wyrzuca pączka, wychodzi. No wiecie, kolejny dzień, no tak sprzedawca mówi, kurde, co tutaj się dzieje, nie? No tak kilka dni pod rząd robił, no i wiecie, przychodzi dziesiąty dzień, przyjeżdża ten hop pod sklep, wchodzi do sklepu, mówi, poproszę jednego pączka. No to sprzedawca daje mu pączka, on znowu bierze tego pączka, wyjmuje lukier, wyrzuca pączka. No i je sam lukier, wyrzuca pączka. No jeden sprzedawca się pyta, pan to chyba jest motocyklistą. On się pyta, dlaczego? A bo motor stoi pod sklepem. Padumc.
O, ja super!
A.
Ej, ej, dobra, a znacie to?
Super, super!
Ej, znaliście to?
<laughs> Dobra.
Znaliście to? Jakie chipsy je hydraulik?
Crunchips!
Nie.
<laughs>
Ja nie mogę.
A, a o
Dobre, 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 co?
Ja nie mogę.
bulldogu?
A, dobra, no pomogę ci, Yeti, dobra, dobra, Yeti, mogę ci opowiedzieć żart, o Boże święty, to jest długi żart, dobra, widzę, przepraszam was za to, dobra.
Yeah. No właśnie, bulldog.
Żart o bulldogu, akcja jeden, dobra, no to tak, jest sobie hop, nie? No i ten hop mówi, no wygrałbym se, wygrał, wziąłbym se udział w wyścigu psów, bo, bo chciałbym, żeby jakiś mój pies wygrał. No i wiecie, poszedł do hodowli psów, no i tam, e, tam sprzedawca mówi, no tutaj mamy takiego psa, tu taki Amerykanin, tutaj taki bulldog. No i on mówi, no a czym się charakteryzuje ten bulldog? No i on, ten sprzedawca mówi, no to jest bardzo dobry pies, ale trzeba w niego sporo zainwestować, żeby on na pewno był dobry, żeby wygrał. No i wiecie, no to no bulldog mówi, znaczy, no to znaczy ten, ten, ten sprzedawca mówi, no tylko on ma swoją cenę. No a ten chłop mówi, no dobra, no zainwestuję. Kupił tego bulldoga, no i wiecie, no i e, bierze tego bulldoga do siebie na chatę. No i pyta się tego bulldoga, bulldog, słuchaj, czy jesteś w stanie wygrać dla mnie wyścig najlepszych psów? Tam po prostu startują takie koksy, ale czy jesteś w stanie dla mnie wygrać? Bo mam takie marzenie, żeby mój pies e, wygrał właśnie taki wyścig. No i on, ten bulldog mówi, nie ma żadnego problemu, spoko, ale najpierw załatw mi dom, basen i saunę w tym domu. No ten facet mówi, kurde, trochę to będzie kosztować, no ale dobra, bulldog, no skoro tak, no to ci to załatwię. No i wiecie, mija miesiąc, przychodzi do tego bulldoga, dwa miesiące do wyścigu, patrzy, a bulldog se śpi, po prostu leży, śpi, nic nie robi. No to się pyta tego bulldoga, no halo, ty miałeś trenować. A bulldog mówi, no, no tak, tak, jestem w treningu, wszystko idzie dobrze, dwa miesiące do wyścigu, wszystko jest git, e, tylko dzisiaj taki leniwy dzień, sobie odsypiam po prostu, no dlatego, dlatego właśnie sobie tak e, leżakuję. No i ten facet mówi, no dobra, dobra, no to bulldog spoko, w takim razie trzymam cię za słowo, ale czy czegoś ci potrzeba? No a on mówi, no przydałoby się dużo słodyczy i jakaś fajna imprezka. No i ten facet mówi, no dobra, no to niech ci będzie. No i wiecie, mija kolejny miesiąc, on oczywiście te wszystkie rzeczy kupił. Halo, policjant, zabij no tego zombiaka, bo mi żarcie, żart mi przerywa.
No sorry, sorry, no.
Dobra, no i lecę dalej. No i wiesz, no i mija kolejny miesiąc, ten facet przychodzi do tego bulldoga, do tego mieszkania, patrzy, a tam po prostu totalna rozwałka po imprezie, no szklanki porozwalane, wszystko, nie wiadomo co się dzieje, leży bulldog taki zaspany. No to on przychodzi kolejny zombiak, panie policjancie, zajmij się nim.
Już, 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 już.
Le widzisz, widzi, widzi tego bulldoga, który leży, no to go budzi, mówi, kurde bulldog, co ty robisz? No przecież za miesiąc masz wyścig, czemu ty nie trenujesz? A bulldog taki zaspany mówi, no ja jestem w treningu tylko wczoraj, kolega miał urodziny, to żeśmy trochę posiedzieli, pogadali, ale nic się nie dzieje, wszystko gitara, jutro, znaczy ten, za miesiąc wyścig, wszystko picobello. Tylko jest jedna sprawa, żeby się idealnie przygotować do tego wyścigu, potrzebuję jeszcze trampolinę I, i, i salę do kręgli. Ten facet mówi, kurde bulldog, to są duże koszty, po co ci to wszystko? A on mówi, zaufaj mi. No i wiecie, mija kolejny miesiąc, no już ten facet tak mówi, kurde, no przychodzi do bulldoga, jutro jest wyścig, nie? Przychodzi do bulldoga, patrzy, a on se czyta książkę. No się go pyta, co, co ty robisz, bulldog? No co, co ty, książkę czytasz dzień przed wyścigiem zamiast trenować? A on mówi, bulldog, spokojnie, jestem przygotowany jak nigdy. No to facet mówi, z, ucieszył się, no dobra, idzie, przychodzi dzień wyścigu, stają te wszystkie psy dookoła, jest wielki dzień, festyn, fajerwerki biją, wszyscy ludzie, miliony ludzi na stadionie, no i jest nasz bulldog tytułowy i dwadzieścia innych psów, takich wykokszonych, wiecie, takie amerykańskie takie pitbulle wielkie, nie wiadomo co. No i bulldog, ustawiają się na linii startu, e, stoi typ, no i cyk, strzela tą procą, wyścig się rozpoczyna, dziesięć kółek do zrobienia, bulldog zaczyna biec, wszystkie psy biegną, i wiecie, tak zasuwają te amerykańskie, wszystko, wszystko lecą, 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 a bulldog gdzieś tam sapie se z tyłu, ledwo co idzie, no i wiecie, pyk, już pierwsze miejsce zrobione, tam jakiś amerykański, cyk, drugie, trzecie, czwarte, wszystkie miejsca zajęte, bulldog dopiero co drugie okrążenie kończy z dziesięciu, jak wszyscy już skończyli te ten, no i w końcu bulldog taki, wiecie, za, zadychany, dobiega do tej mety, tak ledwo co dobiegł, ostatnie miejsce, przegrał wszystko, przychodzi ten wkurzony właściciel i mówi: Bulldog, dlaczego ty tego wyścigu nie wygrałeś? A Bulldog mówi: nie wiem.
Wow!
<laughs>
Super!
<laughs> Koniec.
Ekstra, ten żart jest ekstra. Za ten
Koniec.
To jest, on, ile on trwa?
żart to jest żart dziesięć na dziesięć.
trzy cztery minuty?
Cztery minuty, a można...
Nie.
Nie no, nie wytrzymam.
Ja nie mogę, za to, za to powinniście go wypuścić z więzienia.
<laughs> Ja cię.
No, no.
Tak, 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 nie no, no to super żart. A teraz ty, Palion, a teraz ty musisz opowiedzieć równie przedni żart, bo jak tego nie zrobisz, no to może być kiepsko.
Te, ten żart, co ma cztery minuty, dawaj.
Eee, okej, to opowiem wam, opowiem wam żart.
O bulldogu? <laughs>
Nie no, jak nie masz żarta, to nie mów, nie? No, znaczy no, ja chyba, ja chyba oddałem za dwóch.
To nie, to trudno.
Dobra, jest jeszcze jakieś zadanie, w... kurde, ale żeby się pośmiali panowie, no i po co te więzienia wszystkie, po co te cyrki, no.
No oczywiście, że tak. Macie powiedzieć. Ostatnie zadanie, ostatnie zadanie. Musicie powiedzieć jakiś komplement Bzykowi. Posterunkowi.
O! O, ale miło!
Nigdy mu nie powiem komplementu, co ty?
Jest debilem.
Jak to? Dlaczego? O nie!
<laughs>
Dobra, dobra.
Dobra, eee, Marek ma...
Świetnie.
Eee, kurczę, no dobra, no nie wiem, no nie, nie, nie.
Marek ma...
Nie da się.
Dobra, Marek jest najmilszą osobą, jakiego znam.
Dobra, wiem co powiem. Marek ma fajną... O, a, a ja powiem, że Marek ma fajną myszkę.
Jaką znam.
O, to mogę powiedzieć, bo mamy tą samą.
O.
<laughs>
<laughs> Bo mamy tą samą. <laughs>
Nie no, komplement roku. dziesięć na dziesięć. Okej.
Ale ja ci dałem fajny komplement.
No, to akurat prawda, no, to akurat
Nie no, akurat Paweł to prawda. To, to jest nawet lepszy komplemencik e, niż wydaje mi się Dave.
przyjemny, no, no dobra.
Yeti, Yeti, czekajcie, to już chyba tyle, ale to nie koniec.
Koniec zadań?
Teraz są...
Co? No właśnie, no to co?
Czekaj, to już...
No to wszystko wypełniliśmy.
No zaraz, zaraz, zaraz.
Dobra, dobra!
Teraz ocenianie. Ocenianie teraz.
No.
Teraz powiem wam tak. Ehm, to koniec, to koniec zadań.
Jak się spisał Dave i...
E, Dave, powiem ci tak, spisałeś się nawet nieźle jak na ciebie, to ci
Aha.
O!
Mhm.
nie. Szczerze się zdziwiłem.
Mhm.
<laughs> Dzięki, dzięki, no to co?
E, tylko nie <laughs> rozumiem żartu o bulldogu,
Żart o bulldogu.
Jak to nie rozumiesz?
Niesamowity.
ale był mega spoko w sumie.
Jak to nie rozumiesz tego żartu?
E, dobra, ale w każdym bądź razie ty, zielony, mnie dzisiaj zawiodłeś, więc ty
<gasps>
Co?
wracasz do izolatki, a ty, żaba, wracasz do więzienia.
Co?
Co?
Co ja zrobiłem?
To po co to wszystko było, żeby wrócić do więzienia? Przecież my chcieliśmy wyjść! Czemu to...
<laughs> Ciesz się, że nie jesteś w izolatce.
Ale wyszedłeś z izolatki.
Ja nie mogę.
Już do izolatki!
Ale z izolatki wyszedłeś, a ty musisz wrócić Do więzienia.
Ja nie mogę. A ja, a ja, A ja do więzienia, ta? No dobra, to wam
No.
Tak, do więzienia.
chociaż oddam te wszystkie itemy, bo nie będę oszukiwać. No dobra, ale to ja już się pożegnam z widzami,
Oddaj, oddaj, no.
To weź się.
no wi- widzowie, no widzimy się w więzieniu, ale, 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 kur... Dobra, Paweł, wrócę po ciebie, nie martw się. Wy- Wyjdzie, wyjdziesz z tej izolatki w końcu.
Mam nadzieję.
No widzowie, jeżeli odcinek wam się podobał, napiszcie w komentarzu, napiszcie, że wam się podobał żart do Bulldogu, no jak widzicie, no ja wracam do więzienia, no nie mam nic do gadki. Cześć widzowie.